Witajcie mi moi widzowie. Dzisiaj witam w nowej placówce, ale tylko że jestem u Dominika na chacie, żeby on nie słyszał, bo tu jest właśnie jego y, kolejna skrytka. Jak widać, nawet mam tu telewizor. Dzisiaj to jest moja nowa miejscówka właśnie na nagrywanie kolejnych faktów. Tym razem o Dymciorze Play, czyli największym gangsterze YouTube'owym, który no niestety, ale nie nadaje się kompletnie do nagrywania odcinków. I właśnie po to nagrywam te fakty, no bo ja wiem, on jest po prostu gównem największym, największym gównem. Yy, oczywiście tu jest mój cały barek przyszykowany, tu mam masę eków, ale tak. I teraz pobucham sobie w jego pokoju, bo mogę, ponieważ zaraz dowiecie się mega szokujących faktów. O kurwa, mocna ta trójka. Dobra, a więc zaczynajmy. Fakt pierwszy. Dominik zawsze, uk- zawsze ukrywał się kiedyś, jak, jak był za dzieciaka młody, podpierdolił kiedyś y, flaszkę swojemu staremu i teraz oczywiście, żeby właśnie, wiecie czemu on tą flaszkę ma? Ponieważ zeklał ją sam, haha! A, dobra, a tak naprawdę y, niestety Dominik założył ten kanał, bo musi uzbierać hajs na tą flaszkę, żeby odkupić y, swojemu dziadkowi, bo Dymcior Play mi tak właśnie mówił. No niestety, no przykra sprawa,
Czemu mówisz do mnie Dymcior Play, a nie Dymcior? Dlaczego?
bo taki jest kanał, chuj wie w to, chuj w to wie. Nie wiem, coś mi się popierdoliło, przejęzyczyło. Dobra, a tu oczywiście mamy moje flaszki, ale to to okej, zbaczam z tematu. Teraz fakt kolejny.
Co, co mam ci oddać? No. Co, ale co? To nie wiem.
Fakt kolejny. Dominik założył rok wcześniej kanał ode mnie, przez co y, oczywiście skończyło się na tym.
Pół roku.
Tak pół roku, co ty pierdolisz?
Zobaczyć, <laughs> zobaczyć statystyki?
Dobra, podaj datę y,
Dobra, zaraz ci kurwa podam, zaraz się kurwa najebie, zamknij mordę. Liczyć?
do pięciu tak.
Do pięciu max, umiem liczyć.
Super. Elegancko.
No co, yy, no co, mój stary ksiądz zamiast mnie uczyć, to mnie od tyłu zachodził.
A ja pierwszego grudnia.
O kurwa, wszystko wygaduję. Oczywiście Dominik założył o pół roku wcześniej ode mnie kanał, więc musimy Dominika prześcignąć. Oczywiście w szybkości tych filmików. Jak, jak więcej nagramy od niego filmików, zdobędziemy więcej subów. On ma sześćdziesiąt subów, ja mam tylko pięćdziesiąt jeden. Więc musimy go zgnoić, bo on od pół roku wcześniej założył wcześniej ode mnie kanał, więc yy, to jest kolejna ciekawostka. Tak, to było po prostu z dupy. Taka ciekawostka. Ja wiem o tym, że nie mam pomysłów. Dobra, teraz fakt trzeci. Dymcior Play. Wiecie, co on robił z małymi dziećmi? Bo właśnie, yy, ponieważ nagrywaliśmy tajną serię. Oczywiście to są tajne odcinki. I tak, przyłapałem Dominika na waleniu konia przy filmikach z dziećmi.
Odważnie.
Tak. Dymcior jest pedofilem. Dokładnie, nie myliście się. No, wbijaj tu, szybko, stawaj tu. Widzowie się niecierpliwią. Dobra, yy, tak naprawdę przywołałem się, bo musimy tutaj na szczury polować, no bo muszę, muszę coś zjeść, ale mam w sumie dużo do opierdolenia obiadu. Opowiedz coś o sobie. Tak, teraz mamy kolejny fakt. Opowiedz coś o sobie.
Co chcesz wiedzieć?
Chcę wiedzieć, dla kogo pracujesz.
Dla siebie.
Nie no, on kurwa coś nie gada. On jest jakiś podejrzany. Ja mówię wam, musimy to nagrać fakt, żeby wycisnąć najwięcej jego sekretów. Musimy go kurwa zmusić, bo... Ale będzie jak hajs kiedyś z tego zarobię na klańsko, wszystko wydam, wszystko przepierdolę, wszystko przekleję. Ta. Kolejny fakt, kolejny. Twój ulubiony alkohol?
Nie, ja nie piję alkoholu. Nigdy jeszcze nawet nie skosztowałem kropelki alkoholu.
Co kurwa? A, to jest moja flaszka. Fakt kolejny. Dominik jest abstynentem jeszcze. Oczywiście na osiemnaste zmusimy go do chlania. Ja oczywiście, ja oczywiście, ja oczywiście piję alkohol z umiarem. Oczywiście przestrzegam, no bo wiecie, zdrowy tryb życia prowadzę. Jestem wysportowanym człowiekiem. Nie mam żadnych problemów z alkoholem. Ogólnie możecie dziewczyny do mnie zagadywać. No, w związku na pewno się przydam. No, może was do łóżka nie zaproszę.
Fakt kolejny. Dominik. Oczywiście. Oczywiście nazwę Play. Zgadnijcie, z czego wziął. Dokładnie, z gameplay. Nie myliliście się. Fakt kolejny. Oczywiście będziemy z, z Dymciorem Play nagrywać na kanał. Oczywiście ciekawe parodie gier. Nieraz pojawią się pewnie gameplaye. Oczywiście ja go do tego zmuszę, bo zawsze mu się na chatę wpierdalam. Yy, oczywiście teraz ledwo co mnie wpuścił. Oczywiście wpierdala się oczywiście do mnie na kadr.
Jak ci się nie podoba, wracaj na studia.
Oczywiście jest mały fail, bo okazało się, że do Eka zostało dosypane jakiś środek oczyszczający. I teraz mi się a, w dupie takie nie, nieprzyjemności wydarzyły. O Jezu. Ale to nic, dopalę jeszcze sobie. Dobra, już w końcu udało mi się przebiec cały dystans, bo oczywiście uprawiam codziennie sport. Fakt kolejny. Oczywiście Dymcior Play jest specjalistą od ruchania. On jest w tych tematach bardzo świetny. Opowie wam, co to jest seks oralny. Wszystko wam powie. Oczywiście przedstaw.
Nie ma czegoś takiego jak, jak seks oralny. To nie jest seks. Już, już pierwszym ciosem cię rozjebałem. <clears throat>
Dobra, no niestety właśnie o tym wam mówiłem. Yy, teraz pokaż w ogóle. Pokaż, czym dokładnie umie zaimponować.
Znaczy, kurwa, potrafię umie zaimponować niczym.
No właśnie.
Nie jestem jakiś tutaj.
No tak, ale ty oczywiście... Zaraz, zaraz.
Tak.
Masz pewne gacie, o których mi opowiadałeś.
Mhm. Tak.
Ty, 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 nie, no nie, no nie, no musimy to do kamery przybliżyć, co to ma być? Ja pierdolę, ja tu pracuję tyle lat nad tym YouTube'em i ciągle, kurwa, nowych rzeczy się dowiaduję w trakcie opowiadania tych faktów. Naprawdę, to ja się dopiero teraz dowiedziałem o tym. No, kurwa, ja pierdolę, no nie wierzę w to.
Masz tę kamerę i sobie to zobacz.
Nie wierzę w to.
Widzisz to? Widzisz to? <laughs> Mogę udowodnić to, że I love it.
Ja pierdolę.
No, także zapraszam na pewne...
Fakt kolejny. Na jego oczywiście kanale występuje bardzo dużo gameplay, głównie Call of Duty. Obecnie robi live z, B- z B F A. Może jeszcze War Thundera w końcu też zaczniesz normalnie live robić War Thunderze. Kto wie? Nigdy nie wiadomo, jaką serię znowu wymyśli, ale oczywiście jego gameplaye nie są zbyt profesjonalne. Na przykład moje gameplaye z mobila, no, były profesjonalnie zmontowane. Jakość była bardzo dobrze ustawiona, podałem aż na dwa tysiące p. Żadnych zacinek u mnie nie było, żadnych rage'ów. Ja oczywiście jestem spokojny na filmach. On zawsze się wkurwia na tych filmach, on zawsze przeklina. Ja nie wiem, jak można tak okaleczać widownię. Ma...
Ja pierdolę. Dlaczego ja tak muszę nagrywać późno? Dlaczego ja tak muszę nagrywać? Nie wiem, ja pierdziel, co kupia YouTube. To krzyczy, ja pierdolę. Ja pierdolę. Fajerwerki.
Kurwa, skończyło się. Ja pierdolę. O kurwa, mać, zapomniałem pau- pauzowania wyłączyć. No i chuj, i teraz tego nie wytnę. No niestety.
O, okej.
Kolejny fakt. Oczywiście będziemy nagrywać kolejne parodie różnych gier, na przykład The Last of Us i tak dalej, więc oczywiście kanał Dymciora nadaje się obecnie do zbanowania. Tak.
Dlaczego tak mówisz? Dlaczego jesteś taki toksyczny? Dlaczego mnie tak upokarzasz? Przecież ja mam tyle zalet.
No przecież twój kanał jest chujowy, liczy się mój, tak?
Masz wpierdol.
No przecież ja na swoim kanale mam nagrywać, twój kanał niech zbanują. Właśnie musimy pozbyć się tej... Nie, nie rób tego! Aaaa, aaaa,
Tępy chuj.
Kolejny fakt. Dymcior Play za często mnie bije. Oczywiście on ma zawsze jakiegoś dziwnego agresora. I mnie wszystko przez niego boli.
Bartek!
Co? Co?
Ba- czas na wpierdol, chodź tutaj!
Nie!
Gdzie jesteś?
No ale to, to nie tak, no.
O, tu jesteś.
Ja chcę spokojnie spędzić...
Muszę ci zajebać, czekaj.
Ja chcę spokojnie spędzić czas z widzami. A!
A, a, czy wiecie, że, że tam odcinek z A G M U nagrywałem w jego piwnicy? A, tak, a to jest jego kolejna ukryta baza, to jest jego bunkier, tak, dokładnie. Tak, to jest jego tajny bunkier. O tym miejscu dużo mrocznych rzeczy się możecie dowiedzieć. Dymcior Play oczywiście ma takie fajne gniazdka. Ja zawsze będę montował je w swoim nowym domu. Jeszcze muszę tylko kabel przyprowadzić. Muszę uziemienie zrobić w tym swoim domu. Muszę po tajnemu, oczywiście nie będę nic mówił o tym rządowi, ponieważ oni mi go zabiorą, ale tak, to jest jego legendarne gniazdko. Połowa rzeczy w moim domu należy do Dymciora Play, więc możecie się dużo dowiedzieć. Na przykład, że on miał zajebistą lodówkę, którą mi ukradli. Oczywiście. Pokażę wam moją lodówkę.
Trzymaj.
Kurwa, gdzie jest ta lodówka? Ej stary, przecież wynieśli lodówkę.
To była lodówka?
Była tu lodówka. W piętnastym odcinku. Mo- mojego życia żula, tak. No niestety dzieciaki przychodzą i okradają za, za to, że okradam y, Dymciora, y, więc taka to jest karma. Więc tak, Dymcior Play jest najczęściej okradanym youtuberem. Ale nie przeze mnie. Przez dzieciaki. Ja, ja tylko patrzę, jak kradną. Okej? Okej? Nie, nie banujcie mnie. Jeszcze. Ma oczywiście niesprawny telewizor. Czyli sądząc po tym, że ma niesprawny telewizor, on jest tak biedny, że nie stać go na działający telewizor. Czyli to dlatego on wszystko ogląda na konsoli i na telefonie, bo jego telewizor jest tak chujowy. Zobaczmy, jakiej firmy ten słynny youtuber ma telewizor. Ma firmy Panasonic, to jest chyba jego ulubiona marka. No patrzcie, no kurwa, on ma tak biedną chałupę. Ja nie wiem, jak można w takich warunkach mieszkać. Mój dom jest lepszy, mój ma, mój ma przynajmniej wentylację w dachu, ma otwory wentylacyjne. U mnie nie jest tak duszno przynajmniej. Może jest u mnie kurwa syf po innych menelach, ale ja przynajmniej godnie żyję. O, właśnie ręką zasłoniłem przez przypadek. Oczywiście ktoś tam w tle dochodzi, bo Dominik Dymcior właśnie zaprosił jakąś niewiastę, bo jakąś się zna na takich seksownych rzeczach. No niestety, no przepraszam was za to. No niestety, mam nadzieję, przepraszam cię YouTubie, to nie jest moja wina, że Dominik jest taki popierdolony.
Two thousand years later.
E, dobra, właśnie już skończyli się prawdopodobnie ruchać, ja będę się stąd zmykał, bo to jest przypałowa sytuacja. Dobra, ale czemu się właściwie nie ruchają? Dlaczego tak nagle przestali uprawiać seks? To mnie po prostu dziwi.
Za to, że to nagrywaj, to ci zapierdolę!
Co, jak to?
A, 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 a!
Wracaj tu!
A, a! O kurwa, zamknięte! A! A.